Siemanko, ja jestem Zonexir, a to jest kolejny odcinek serii Timberborn i jak widzicie, nadchodzi zło fala. W ostatnim odcinku widzieliśmy, że zaraz chwila, moment i nadejdzie i czeka nas niestety ta brudna, czerwona złowoda odwiedzi nasze tereny i zobaczymy, co tak naprawdę nas powoduje. Mamy zero cztery dnia, czyli to jest ostatni dzień. Nasze bobry właśnie kończą dzień roboczy powoli i będziemy wyczekiwać tego, jak to się wszystko potoczy. E, mamy bobra rannego, ale mam nadzieję, że łóżko sobie znajdzie. Dobra. To wyczekujemy na przyjście złowody, ale w międzyczasie, e, tak e, między odcinkami, e, zacząłem się zastanawiać, jak sobie poradzić z tą złotą, no bo tak kurde, nie wiem, jakie spustoszenie ona teraz przyniesie tutaj, tak, tutaj mamy taki poziom półtora, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, no bo w sumie ta woda jest dosyć tutaj, e, będzie leciała stąd, więc nie wiem, czy ona się wymiesza, pójdzie na górę, będzie płynęła do, dołem i ona musi się pozbierać przez x dni. Zobaczmy, coś tu się dzieje. Ło, od razu mocno czerwone. Trzy dni. Zobaczmy, co się dzieje. Czy to, no już widać, od razu wszystko umiera. Bez dwóch zdań. Tak. Wysycha, umrze za czternaście dni. No to zobaczymy, co się wydarzy tutaj. Może zwolnimy troszeczkę. Ym... Tak, te schody chcę usunąć na pewno.
Unuminai.
I to możemy w takim razie zapauzować to miejsce pracy. Zobaczymy, czy to wszystko poumiera. Na razie jest pełne życia, czyli mieszanka złowody z wodą daje radę. Tutaj zobaczymy. Ale to jest dopiero pierwszy dzień. Pierwszy dzień. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w kolejnych dniach. Aha, to nie może działać. Tak. Ze względu na... Ale tutaj może działać. O proszę, czyli faktycznie wszystko teraz idzie tutaj. O, w dół na maksa. Cały prąd ma iść w tym kierunku. Nie chcę, żeby tutaj cokolwiek było. Tu na razie wszystko pełne życia. No, myślałem, że będzie gorzej tak naprawdę, ale z racji tego, że mamy tu bardzo duży zbiornik, wydaje mi się, że, ta, że to będzie narastało. O, jest, już jest skażone i umrze za trzy dni. Dobra. Czyli faktycznie jest na tej zasadzie, że jakby mielibyśmy mieli tutaj dużo więcej wody, to by to jakoś wyglądało. A w tej chwili po prostu czekamy, aż te wszystkie elementy tu po drodze będą też tak naprawdę skażone. Tutaj mamy troszeczkę wody. Zakładam, że tam na dnie też jest, dlatego to jest jeszcze zielone. Mimo tego, że tu rzeczy wysychają. Umrze za dwa przecinek dziewięć dnia. No, miejmy nadzieję, Że nie poumiera nam to wszystko tak szybko. No mamy też przynajmniej jeszcze cały czas prąd tutaj produkowany. Tak? Ale dobra. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w następnym dniu. Co chciałem powiedzieć? O czym myślałem między odcinkami? Że tak, faktycznie tutaj zaczyna płynąć ta zła woda i zamiast zabezpieczać cały teren w tym kierunku i tak dalej na właśnie takie złofale. E, aha, to jest okej, dobra. Zamiast to robić, to zrobimy tutaj od razu przejście. Ja tak sobie pomyślałem, że weźmiemy, zostawimy tę część, a to wszystko tutaj wysadzimy w powietrze, tak cztery bloki, tak szerokość tego, żeby się zgadzało. Zbudujemy tutaj tamę i jak będzie złofala, to będziemy zamykać, będziemy zamykać tamę i puszczać wszystko od razu w lewo, czyli tędy będzie wpływało i tutaj będzie od razu wypływało. A jak będzie normalna woda, to tutaj, tutaj też będzie oczywiście tama w tym kierunku, w tym miejscu. I jak będzie zwykła woda, no to będziemy to zamykać, to otwierać i czystą wodę puszczać w tym kierunku. Myślę, że w ten sposób moglibyśmy spokojnie to wszystko... No dobra, tu już widzimy, wszystko jest skażone, wszystko jest tutaj czerwone, wszystko będzie umierać lada moment, także na szczęście mamy. Ok, to można zapauzować, bo to już wody nie produkuje w ogóle. Bo nie wiem, czy w ogóle produkowało, jak tam była, płynęła ta mieszanka. Miejmy nadzieję, że wody nam wystarczy, znaczy jedzenia na pewno nam wystarczy, więc nie martwię się, no po prostu wszystkie pola trzeba będzie od razu od, od zera, od zera e, zrobić, tak? No, ale myślę, że kolejnym właśnie dużym planem to będzie właśnie zrobienie tego. I skoro tutaj tak naprawdę nie będziemy musieli się tak odgradzać, to możemy zrobić tą część przemysłową w tym, tak jak tutaj idziemy do góry, tak? To od razu mi mówi, że dałem ciała z tym, bo to mi nie jest potrzebne tutaj, tylko, no może w takim razie wyburzyć, bo to jest dosyć daleko, tylko ten budynek mi się przyda tu na górze. Tylko musimy oczywiście zbudować sobie tam na górę wejście i to będziemy teraz robić. Tak. Zobaczmy tutaj. Myślę, że tutaj moglibyśmy spróbować to zrobić tak. O, proszę bardzo. I będziemy mieli w ten oto sposób wejście tu na górę i tu na górę będziemy brać e, złowodę stąd. Tu zrobimy sobie albo bezpośrednio na górze, albo tu na dole kegi. I tu będziemy to wszystko budować kegi, mam na myśli te duże magazyny na e, zbiorniki, te duże zbiorniki na płyny. Tak, i będziemy mogli zobaczyć, jak to jest paskudnie. Wszystko jest zniszczone. Mamy tylko tutaj ten malutki zielony teren ze względu na tą wodę, którą tu nam się udało gdzieś zatrzymać, więc te drzewa jeszcze nam rosną dobrze, bo one mają dziewięćdziesiąt procent, akurat zaraz urosną.
Tu mamy troszeczkę, będzie troszeczkę jedzenia, tu mamy troszeczkę jedzenia cały czas. E, no, a woda, myślę, myślę, że wody nam wystarczy jak najbardziej. Dobrze, i tym oto sposobem, będąc, budując tutaj dalej te elementy, myślę, że możemy to na razie tu zostawić, niech sobie będzie. Nie, nie widzę w tym problemu. E, tak, możemy to włączyć, żeby nam dalej zbierał do pełnego magazynu. E, to musimy zacząć budować dalej. E, jak mamy już nawet i to zaplanowane, to możemy od razu wrzucić tutaj, myślę, e, o, tak, niech będzie od razu na wejście. I zbudujemy magazyn. Zastanawiam się tylko, czy tutaj go sobie tak wrzucić. Tak, tu wrzucimy taki jeden. Niech sobie będzie na złowodę. No. Będziemy robić tutaj dynamit i tutaj o, zaczęliśmy robić też ma, em, magazyn i myślę, że zrobimy też ich więcej. E, od razu tak, w tej części nam się tylko trzy... Cały czas mam problem z tym, żeby to zrobić w odpowiedniej, e, na odpowiedniej płaszczyźnie zawsze. Mam się tylko czy nie zrobić sobie tego też tak, że tu kolejny magazyn. O, e, zaraz, co to jeszcze możemy składować? Ziemię, dobra, to na razie nie. A czy my mamy magazyn na tą stal? Mamy magazyn na stal? Zobaczmy. Yy, tak, jest gdzieś, jest gdzieś jakiś magazyn, ale nie mamy na dynamit. No to potrzebujemy, myślę, w takim razie możemy to zrobić też. Yy, tak, o, tak zrobimy. Cyk, schody. O. I tu będziemy trzymać. Gdzie jest ten dynamit? Tu jest dynamit. Ok. W porządku. No i w takim razie od razu musimy sobie zbudować drogę tam do naszego planu, tak? Żeby to wszystko tu wyburzyć, to musimy się dostać tu na górę i zacząć tam od góry to wszystko wysadzać. Ech, jak należy. No to sobie to wszystko zaplanujemy. Myślę, że możemy nawet przyspieszyć i tak. Złowoda nam tutaj wszystko psuje. Zobaczmy teraz tylko, czy aby na pewno... Może zaczniemy od góry, zobaczymy, w którym miejscu będzie na przykład. Chcemy się dostać tu na samą górę. Więc powiedzmy, potrzebujemy tak schody tu.
Może tak z tej strony, żeby już skorzystać z naturalnych schodów. Tak. Czyli potrzebujemy jeszcze schody tutaj. Następnie będą potrzebne schody tu. I tutaj dwie sztuki. Proszę bardzo. Opa. Gdy to będziemy mieli, to trzeba nam odblokować. A właśnie, dynamit. Czy, jak wygląda produkcja tych, dynam-, tych dynamitów lepszych? Yy. Okej, tu potrzeba nam dodatkowych jakichś substancji. A czym to, jak to się tworzy? Yy, aha, wirówka. Przekształcić złowodę w użyteczny ekstrakt. sześćset. Mamy jed-, ponad jeden K, to nam wystarczy. Moglibyśmy od razu też mm, zacząć produkować ten ekstrakt. Czy coś jeszcze w takim razie na początek będzie nam jeszcze potrzebne? Oczywiście moglibyśmy lepsze jedzenie, kawę zacząć już robić, ale to nie, to bardziej mi zależy na tym, żeby zacząć może robić brak pracy w zasięgu. No dobra, to to zatrzymujmy. Myślę, że to już może nawet to nie będzie teraz drzew. Że moglibyśmy już odblokować silnik i zacząć produkować troszeczkę więcej energii. Ile tutaj mamy energii? Mm, sieć zapotrzebowania. No to produkujemy akurat tyle zapotrzebowania, no ale... No dobra, tak czy siak. E, fajnie było odblokować ten, ten dynamit, albo przynajmniej ten lepszy. To zacznijmy już też może produkować e, o, tak, wirówka, żeby zacząć też produkować ten ekstrakt i go gdzieś tutaj sobie wrzucimy też. Zakładam, że on wchodzi też w tych baniaczkach. A jak? Też w baniaczkach. No to też nam się przyda duży magazyn. Eee, może go wrzucimy tu w rogu. Opa. I niech się dzieje, i niech się dzieje, że tak to ujmę. Eee, wody jeszcze troszeczkę tutaj mamy. To nam jeszcze troszeczkę działa. Świetnie, świetnie. No, tu nam wszystko umarło. Trudno, trzeba będzie to, trzeba to wyciąć w takim razie.
Skoro jest martwe, bo nam się nie przyda. I w takim razie to też tutaj na dole będziemy musieli wyciąć, bo jest martwe. Tak właśnie. Tego pana będziemy mogli zatrudnić, żeby już z samego rana, o ile będzie to możliwe, ta złowoda, zobaczymy jak szybko przypłynie. Ta zła fala minęła. A szybciutko wraca. Ilość, ilość tej wody wraca do normy momentalnie. Także tu mamy kilka drzew, które wróciło do życia. To też wróci do życia. Będziemy musieli zaraz tu postawić jeszcze raz schody, żeby też to wszystko tutaj powycinać. I to udało nam się uratować dzięki właśnie temu, temu trikowi drobnemu. Tutaj jak tylko całe czerwone ścierstwo stąd odpłynie, to zmniejszymy tą śluzę. Tu już widzę, wszystko jest z powrotem siane. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, zbudujcie mi proszę schody tutaj i to tak na szybkości. I wycinka, czyli nie było tak źle. Nie było tak źle. Yy, muszę przyznać, że bałem się, że będzie gorzej. Ale na szczęście, yy, na szczęście wszystkie te, wydaje mi się, aktywności, które gdzieś tam yy, mnie przygotowywaliśmy się do tego, że tak może się wydarzyć i zabezpieczyliśmy się trochę też z zapasem wody. O, właśnie, woda. Z zapasem wody i jedzenia pozwoliły nam po prostu spokojnie to przetrwać. No jakby było dłużej, no to wiadomo, trzeba mieć więcej, więcej wody, więcej tego wszystkiego e, zaplanowane. Ok, stąd wynosimy towary. E, o proszę, mamy sporo bobrów pracujących, także cieszy nas to niezmiernie. E, możemy działać. Myślę, że moglibyśmy zbudować jeszcze też nawet e, cech budowniczy. E, czy tam chatę budowniczych, e, bo nam się po prostu e, tu szkoda w ten sposób tak zrobimy. Więcej budowniczych przyda. Tak, budowniczych i tych posterunek tragarzy to zawsze przydatne. Dobra, zróbcie tego pierwsze. Ok, ten pan wszystko posadził, jeszcze nie wszystko. Tutaj złom cały czas powolutku sobie zbieramy. Ile my tego mamy? Złomu sześćdziesiąt sześć, czterdzieści, mamy tylko pięć dynamitu. Dobrze, to możemy zatrzymać na razie. To mi zróbcie jako kolejne, żebym ja mógł po prostu składować gdzieś te... No to już możemy włączyć.
No, zaraz. Zaraz będziemy mogli włączyć. O, już zbudowali. Świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. No. A tutaj sobie pompuję. Tak. Zaraz to będzie zapełnione, bo pewnie noszą stąd. No, dokładnie. Tragarze mają co robić. E, budowniczy też. Pewnie. Tutaj trzeba ponosić, więc tu mają dosyć daleko, więc niech, więc niech będzie. Dobra, i to myślę, że możemy już zamknąć. Niech cała woda sobie w tym momencie płynie tamtędy. Upsi. Się powinno zaraz unormować. Ze względu na to, że tutaj to podnieśliśmy i ten przepływ po prostu się całkowicie zmienił. Ale za chwilę powinien wrócić do normalności i mamy to. No i świetnie, bardzo fajnie, super. E, zobaczmy, mamy tutaj piętnaście czternaście, są jakieś po prostu urazy, mokrego futra trochę mało, nie szkodzi. To stanowisko też możemy wznowić, albo nie, w sumie na razie nie ma, nie ma co robić. Na razie nie ma co robić, bo tutaj ciągle trwa wycinka. Brak materiału dla budynku. Aha, tutaj pracują. E, ci sobie tu się, tutaj się leczą. Jedzenia mamy w bród. Jedzenia mamy w bród. Bardzo dobrze, mamy sfermentowane. Myślę, że będziemy mogli pomyśleć za chwilę o kolejnym rodzaju jedzenia, ale w pierwszej kolejności to chcę e, już zacząć przygotowywać e, po prostu e, to wszystko. Dynamit, a może powinienem pomyśleć o... Nie, maszyny liczące dopiero jak e, odblokuję silnik. No mogłem zrobić, zrobić od razu silnik, żeby się nie martwić tutaj energią, ale tak naprawdę e, tutaj mam wystarczająco dużo energii, myślę. Jak nie, no to się zawsze e, można to jeszcze e, zwiększyć. Tutaj dołożyć kolejne koła e, i podłączyć je z tej strony do... Tutaj jest w, ten, w tym miejscu koło drzwi moglibyśmy podłączyć po prostu prąd. Tak? Także wydaje mi się, że na jakiej produktywności to działa? pięćdziesiąt parę, ale to na brak zasobów, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt to są, myślę, że to jest kwestia dostępności surowców, tak? A nie, nie problemów z energią. Bo tutaj widzę, że to w miarę, w miarę, w miarę gdzieś tam wygląda. No zawsze można ewentualnie gdzieś tam dołożyć te e, e, co jest, Haro? Panie leśniczy, a czy ja muszę tutaj coś wywalić w takim razie?
E, no nie, no jest zaznaczone, że trzeba sadzić. Więc może skupmy się na mangrowcu, panie kolego, najpierw, żeby to odnowić, co tutaj ma rosnąć. A myślę, że tutaj w takim razie możemy już przejść na dęby. Chyba wolę mieć wszędzie dęby, bo to w sumie dużo drewna daje, ładnie rośnie. O, a tamto niech sobie będzie nadal tak jak jest. O. No właśnie, mamy tu, sadzimy sobie. A czemu siedzisz na tyłku? Nie można zdobyć potrzebnych materiałów. Aha, brakuje ci ziaren soi. Aha, soja dopiero sobie będzie, będzie rosnąć. E, dobrze. To w takim razie cię zapauzujemy. Zastanawiam się, czy... Nie, tu jest rzepak, tu jest soja. E, więc jeszcze parę, parę dni. Zastanawiam się, czy nie będzie trzeba nam więcej tej soi zrobić. E, może dołożymy. E, to jest soja. Zrobimy jeszcze taki jakiś mały kawałek. Niech dosieją. Miejmy nadzieję, że to... No i już to powiem wam, powiem wam, że to zaczyna wyglądać. O! Mamy miejsce na górze. Możemy zacząć się bawić w wstawianie dynamitu. O. Czyli teraz sobie tędy wejdą. Czy powinni mieć zasięg? Także, żeby zrobić to wszystko. No i będziemy tutaj oczywiście, mam teraz schody na samą górę, ale z góry będziemy, myślę, budować też całą resztę. Schodzić niżej, jak będzie trzeba. O. I przygotujemy sobie, żeby to wszystko sobie stąd wyburzymy powoli, powoli. Tych materiałów nam tutaj nabudowam i gotowi. Pierwsza eksplozja rozgrywki. trzy, dwa, jeden. Bum. Posprzątane. No. No i teraz oczywiście, co by to oznaczało, że trzeba by zejść niżej. Chyba zastanawiam się, że muszę chyba zbudować jakiś tak naprawdę porządny e, mm, jakiś system, żeby dostać się e, tutaj, żeby móc to gdzieś wyburzyć, ale myślę, że po prostu schody e, tutaj będzie jeden, raz, dwa, trzy, no to to nam wystarczy. Schody w tym kierunku nam spokojnie wystarczą. I będziemy budować dalej Proszę o ten element. Nie, myślę, że możemy też wyburzyć nawet następnego. Naprawdę zostawić tylko ten jeden. Albo nie, zostawię. Ale zostawimy tylko ten jeden. Nie chcemy tego niszczyć i to po prostu będziemy po kolei wszystko wyburzać. Od razu mogą postawić, bo stąd powinni sięgnąć w dół, więc mogą postawić chyba w tych wszystkich miejscach. Jak w sumie muszę się zastanowić. Bo mogłem w sumie może podarować sobie ten, ale zobaczymy. Nie, no przecież tu nie potrzebuję, po co ja chcę to detonować? Dopiero mówiłem, że to jest niepot-, że to musi zostać. E, dobra, i mając to, proszę bardzo, jesteśmy w stanie produkować teraz, teraz ekstrakt. No, no to teraz to naprawdę będziemy w stanie się przygotować do takiego porządnego em, kolejnego etapu. Jeżeli uda nam się tutaj oczywiście zrobić porządek, następnie będziemy mogli myśleć nad poważną ekspansją. Myślę, że to, co trzeba będzie w takim razie zrobić, to pomyśleć o jakimś polepszeniu standardu życia naszych bobrów, czy to kolejnie mamy, widzę tutaj sfermentowane grzyby, ale myślę, że chyba racje żywnościowe któreś będzie nam łatwiej zrobić, bądź też kawę. No i w grę wchodzą oczywiście pozostałe dobrobyty. E, chyba, czy, czy ja odblokowałem drapak? Pewnie, że odblokowałem drapak. Dlaczego ja nie wbudowałem nic drapaku? Co ze mnie za... Co ze mnie za bobrzy e, towarzysz, że drapaków nie buduję. Hmm, hmm, hmm. Straszne rzeczy. Wrzućmy gdzieniegdzie tam, gdzie mamy jakieś miejsce, gdzie te bobry e, na co dzień biegają. O. I niech sobie te drapaki działają. Miejmy nadzieję, że będą miały bobry z tego niezły użytek. Dobra. Przeżyliśmy pierwszą złofalę. E, poszło całkiem nieźle i bardzo szybko wracamy e, do... Stanęliśmy na nogi. Nie kosztowało nas to zbyt wiele. E, możemy ewentualnie poszerzyć nasze magazyny wody w przyszłości, aby na dłuższe e, sezony czy te dłuższe przerwy sobie spokojnie radzić, ale w tej chwili tak naprawdę zostaje nam zbierać dalej więcej. Um, o, możemy detonować dalej. Myślę, że chyba to będziemy robić w ten sposób, że z tej strony najpierw wszystko zdetonujemy i będziemy sobie na spokojnie tutaj to wszystko detonować, aż zejdziemy wystarczająco nisko, aby potem to z tej strony obudować odpowiednio. Musimy odblokować, myślę, tą śluzę potrójną. Eee, I kolejna złofala będzie już nam całkowicie niestraszna.
I będziemy mogli, nie wiem, myśleć o tym, jak wykorzystać pozostałe tereny, albo nawet, tak myślałem, zazielenić w jakiś sposób, gdzieś tu wylewać wodę, przetransportować wodę masowo. Zobaczymy, pomyślimy. Dobra. Dzięki za dzisiaj, moi mili, i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.